Przygotowaliśmy festyn, festyn zdrowia specjalnie dla naszych mam, ponieważ wszystkie dzieci bardzo kochają i dbają o swoje mamy. Jest wiele atrakcji, było przedstawienie teatralne a propos właśnie zdrowego trybu życia, zdrowe potrawy, które młodzież sama przygotowała, także mamy mogły skorzystać. Jesteśmy przeciwko paleniu, przeciwko piciu, wpajamy to naszej młodzieży, tłumaczymy to również naszym rodzicom, że nie warto. Też zdrowe żywienie, wiadomo, zdrowe żywienie to podstawa, ruch to zdrowie, dlatego dzisiaj się tutaj spotykamy.
To są najwspanialsze rzeczy, jakie dzieci mogły przygotować. Wszystko jest pyszne, wszystko jest zdrowe i naprawdę rewelacyjne. A jestem mamą jednej z uczennic tego liceum, tego gimnazjum i bardzo się cieszę, że takie coś zorganizowali, bo jest to po prostu fantastyczne. Nawet byliśmy teraz na takich badaniach, jaki jest poziom tłuszczu, ile, ile ma się za dużo tego tłuszczu zbędnego, dobrego i tak dalej, więc po prostu no, jest wszystko zorganizowane perfekt.
Dokonajmy sobie tutaj pomiaru składu ciała, czyli każdy z dzisiejszych uczestników może sobie przyjść, zważyć się, zmierzyć, sprawdzić, ile tkanki tłuszczowej podstawowej oraz zbędnej zawiera jego organizm.
Fantastyczna rzecz. Tak powinno się w naszym mieście dziać, żebyśmy zawsze promowali zdrowie, żeby młodzież mogła zobaczyć, że oprócz komputera możemy też w inny sposób spędzać wolny czas.
Fajne są konkursy dla dzieci, fajne występy.
Pogoda dzisiaj tutaj nie sprzyja, ale ważne, że wszyscy są zadowoleni i uśmiechnięci, no to jest istotne.
To dobrze, że młodzież dba o to, żeby wskazywać nowe, zdrowe nawyki, także jak najbardziej te programy, które są w szkołach profilaktyczne, nastawione są na to, żeby wskazywać, jak dbać o własne zdrowie.
W życiu też są, trzeba mieć czas na przyjemności, osłodzić sobie trochę chwilę.
Przedstawiam historię Zgierza z projektu uczniowskiego. Kilkanaście lat w historii był troszeczkę inny, powstawały inne rzeczy niż które są teraz do tej pory.
Dużo atrakcji mamy, mamy dużo gości z zewnątrz, zajęcia plastyczne, muzyczne, taneczne, akordeon, występy szkoły muzycznej, występy sekcji rytmicznej ze szkoły muzycznej, grochówka, grill, ciasta, które mamy upiekły, kawa, herbata. Myślę, że tutaj ręka Boża nad nami chyba czuwa, <laughs> że nie pada deszcz. Pomimo że jest zimno, było, przyszło bardzo dużo gości. No cieszymy się bardzo.
Jak wszystkie szkoły mają, mamy tak wspaniałych rodziców. Ten sprzęt, który nam tak trochę tu przeszkadza, to oni sami kupili za własne pieniądze. Warto integrować się właśnie z rodzicami, z uczniami, nie tylko dlatego, żeby kupowali, ale po to, żeby nam się lepiej współpracowało.
Przygotowywałaś się długo do tego występu?
Tak.
Co prezentowałaś?
No, sukienkę.
Dla kogo ten występ był?
Dla mamy.
Mamo zrób, mamo pokaż, mamo kup, mamo dziura, mamo jeść, mamo boli, mamo nieść. Zawsze wszędzie jest tak samo, ciągle tylko mamo, mamo.
Mama krząta się w kuchni od rana, myśli wciąż o niebieskich migdałach. Gdy pytamy, co ugotowała dziś dla was, piecze mam z hipopotama. Nasza mama, mama zadumana, mama zadumana cały dzień. Błądzi myślami daleko.
Jest to taki specjalny piknik zorganizowany z, przez Radę Rodziców, szkołę i Radę Osiedla, który jest w zasadzie poświęcony matkom. Z uwagi na to, że za tydzień jest Dzień Dziecka i będzie tutaj Święto Miasta, to dzisiaj przy okazji jako Rada Osiedla również organizowaliśmy drobne jakieś gry, zabawy dla dzieci.
Widać bardzo duże zaangażowanie rodziców i to tak naprawdę jest chyba najważniejsze, że naprawdę ta integracja jest widoczna i to, żeby naprawdę Coś się działo, duże zaangażowanie w, chociażby w pieczenie ciast, w przyrządzanie, czy chociażby tak jak tu mamy przepysznej grochówki. W innych szkołach przyjeżdżają też rodzice chociażby na motorach, tutaj też widzimy dużo atrakcji, także myślę, że to fantastyczny pomysł i szkoły ten egzamin zdały, myślę, na szóstkę, nie tylko na piątkę.
Można poznać wszystkich, zobaczyć, jak wygląda i bardzo fajnie się patrzy, jak dzieci występują.
Nie za zimno dzisiaj?
Nie, ciepło.
Najfajniejsze jest to, że tutaj jest to ten taki jakby park nowy.
Mamy występ grupy Fitness. Wcześniej mieliśmy zespół Boruta, który rozgrzał tutaj publiczność. Tańczyli wszyscy. E, także nawet to, że jest chłodno, nie przeszkadzało we wspaniałej zabawie.
Mimo brzydkiej pogody, no frekwencja była wspaniała.
Kolejka coś długa tutaj, na to zjeżdżali wszyscy?
No, wszyscy.
Dlaczego? Co w tej takiego fascynującego jest?
No można robić wszystkie fi fikołki i spadamy.
Brałaś w czymś udział?
E, tak, w pokazie mody ekologicznej, tak jakby. No i ogólnie tak.
A co to jest moda ekologiczna?
No, że się przebierałyśmy w... Robiłyśmy stroje na przykład z worków na śmieci.
To jest coś wspaniałego, co może być dla dzieci i dla starszych tak samo.
Nie szkoda weekendu, żeby tu przyjść do szkoły? Przecież się w tygodniu chodzi do szkoły.
Nie, bo można też się pobawić i porozmawiać oraz pośpiewać piosenki.
To jest piknik parafialny, festyn parafialny. Organizujemy już drugi, drugi raz w tym roku.
E, okazja, okazja wieloraka. Dzień Matki, maj, przepiękny miesiąc, który też jest w kościele miesiącem maryjnym. No i też okazja do tego, żeby się spotkać. No a przy okazji oczywiście zbieramy też środki na dofinansowanie kolonii. Jedziemy z dziećmi nad morze, jest wiele dzieci, zwłaszcza tutaj też na naszym osiedlu, które są z rodzin biednych, których nie stać na to, żeby zapłacić pobyt, opłacić pobyt na koloniach, więc, więc zbieramy też pieniądze na to, żeby dofinansować im kolonie, wyjazd wakacyjny, żeby też mogły poczuć się, że można trochę się wyrwać z domu i, i ten czas wakacyjny spędzić zupełnie inaczej, niż tylko na, na trzepiaku przysłowiowym.
Staramy się pomóc, staramy się zorganizować ten festyn. Kiedy w zeszłym roku zadzwonił do mnie ksiądz Darek, czy nie byłbym w stanie tego poprowadzić, poprowadzić tych konkursów. Zgodziłem się, nie ma, nie ma problemu najmniejszego, bo mogę poprowadzić każdy festyn, więc czemu nie zrobić tego w tak, w tak szczytnym celu. Są do wylicytowania koszulki Widzewa z podpisami drużyny, są książki Tomasza Sakiewicza, jest książka Krzysztofa Daukszewicza i płyta Krzysztofa Daukszewicza, wszystko to z autografem. Jest scenariusz odcinka, nowo kręconego odcinka Na dobre i na złe z podpisami aktorów. Są cegiełki do nabycia, każda cegiełka to nagroda rzecz, rzeczowa, każda cegiełka bierze udział w losowaniu nagród na koniec.
Zgierzanie są hojni, na tyle, na ile, na, na tyle, na ile mogą być hojni, ale serca mają otwarte. Nie tylko jest hojność związana z pieniędzmi, ale też z zaangażowaniem. Jest naprawdę bardzo wielu ludzi, młodzieży, która chce pomóc przy organizacji takiego festynu pikniku, więc właściwie wszyscy pracują jako wolontariusze.
Jesteśmy z Centrum Konserwacji Drewna, które prowadzi Fundacja Ochrony Mebli Zabytkowych. Jesteśmy też parafianami tej parafii, w związku z tym przyjechaliśmy tutaj z dobrodziejstwem inwentarza, z wystawą o meblach Biedermeier, z naszą pracą i chcemy też tutaj jak gdyby do tej atmosfery radości święta dołożyć troszeczkę kultury. No i cieszy nas, bo podchodzą do nas ludzie, podchodzą dzieci, możemy pokazać naszą pracę, możemy pokazać też planszę z meblami Biedermeier. Pamiętajmy o tym, że Zgierz jest miastem Biedermeier, także to wszystko chyba tutaj dobrze pasuje. Zbieranie pieniędzy na kolonie, prawda, ale przy okazji dobre spędzenie czasu, nie przed telewizorem. Tutaj widzę dużo uśmiechu na twarzach, dużo radości, chyba to o to chodzi.